Dzieci odwiedzą mnie. Przyjdzie więc Jasio, przybiegnie Zuzia, będziemy bawić się. Przyniosę swoją piłkę, klocki przyniesie Jaś. Zuzia ma kredki i plastelinę, to będzie cudny czas. Dzieci razem bawią się, bawią się, bawią się. Dzieci razem bawią się, wspaniale bawią się. Budować zamek lub narysować coś, a z plasteliny ulepić statek lub marynarzy sto. Albo za piłką biegać, a jeśli znudzi się, patrzeć na chmury, gdy leci statek, będzie to cudny dzień. Dzieci razem bawią się, bawią się, bawią się. Dzieci razem bawią się, wspaniale bawią się. Możemy też pomarzyć o czym sam tylko chcesz. Puszczać latawce, bańki mydlane lub berka gonić się. Albo za piłką biegać, a jeśli znudzi się, leżeć na trawie i patrzeć w chmury, będzie to piękny dzień. Dzieci razem bawią się, bawią się, bawią się. Dzieci razem bawią się, wspaniale bawią się. Dzieci odwiedzą mnie. Przyjdzie więc Jasio, przybiegnie Zuzia, będziemy bawić się. Przyniosę swoją piłkę, klocki przyniesie Jaś. Zuzia ma kredki i plastelinę, będzie to cudny czas. Dzieci razem bawią się, bawią się, bawią się. Dzieci razem bawią się, wspaniale bawią się. No bombowo. Dobra, chodźcie. Mówi się, proszę pani. Dobry, proszę pani.
Pani chyba zapomniała, jak
A, bo właśnie tu jest błąd w tekście. Bardzo się cieszę, że umiesz czytać. Tak jest, bo to jest inaczej. Masz rację, świetnie czytasz. Dobra, e, teraz e, co my śpiewaliśmy? O zabawie? Tak, dobra. A, no właśnie.
Dobra, słuchajcie, za chwilę zaczyna się rok szkolny, prawda? Kto idzie do szkoły? Ale nie do zerówy, tylko do pierwszej klasy, drugiej na przykład, czy trzeciej nawet. Do pierwszej, a ile masz lat? Sześć? No dobra, do trzeciej, czwartej, a ty?
Do czwartej.
Też do czwartej. No dobra, to...
Mam lat jeszcze sześć.
Wiesz co, ty cały czas, cały czas mówisz inaczej. Najpierw miałeś cztery lata, potem sześć, a teraz masz sześć lat do szkoły. To kiedy ty do tej szkoły idziesz?
Chyba.